Rafał, po wygranym, a przede wszystkim bardzo dobrym meczu w wykonaniu Górnika, czy ty też to z boiska czułeś, że tak naprawdę poza gdzieś początkiem, który tak naprawdę był zamknięty w obie strony, to Górnik przeważał i można powiedzieć, że nie pozwolił na nic Widzewowi?
Nie wiem, czy coś muszę w sumie dodawać, bo no kontrola, kontrola i myślę, że kontrola pełna od pierwszej do 90 minuty. Może początek drugiej połowy, gdzieś tam pierwsze 5 minut taki, że Widzew coś próbował, bo chciał nas postraszyć, ale no mam nadzieję, że będziemy budować na tym meczu gdzieś tam dalszą fazę tego sezonu, bo naprawdę dobry mecz w naszym wykonaniu i myślę, że chłodna głowa, żeby teraz nas gdzieś nie popadli gdzieś tam w hura optymizm i powtórzyli to w najbliższą niedzielę.
A powiedz, czy po treningach i tym po ostatnim meczu ze Stalą to już widać, że zaczynacie łapać taką formę, jaką by przede wszystkim kibice oczekiwali? Czy to jest widoczne? Czy bo ten Urban tak mówi, że to jest ekstraklasa, więc wszystko może się zawsze wydarzyć, ale...
No nie, ja się zgadzam z trenerem, bo tu jakby myślę, że forma dnia jest ważna. Dzisiaj nam wszystko wychodziło, Widzew ma jakiś tam swój pomysł, ma styl, ale my gdzieś tam, nie wiem, byliśmy mądrzejsi, przechytrzyliśmy ich i fajnie to wychodziło. Będzie weryfikacja tak naprawdę następna z Jagiellonią, czy idziemy w dobrą stronę, bo może Jagiellonia gra podobnie, presuje gdzieś tam podobnie, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno boisko też w Zabrzu, a nawet tutaj na Widzewie to jest duża różnica, bo no u nas gra się dużo ciężej, jest dużo cięższe boisko a dzisiaj była naprawdę duża przyjemność i każdy po meczu powtarzał to, że na takim boisku no to jest jednak 10% jako zespół jakości na plus.
A powiedz, stałe fragmenty gry. Ostatnio trochę na nie narzekaliśmy, a dzisiaj można powiedzieć, że i pod jedną, i pod drugą bramką wszystko chyba zadziałało tak jak trenujecie, tak?
Kurde, no nie chcę się za bardzo z nas zachwalać, bo żeby to gdzieś się nie przerodziło w drugą stronę zawsze, ale no, tak jak mówię, no, fajna, wykonana, dobra robota. Dobrze broniliśmy. Też nawet oprócz bramki Rasiego gdzieś tam to zagrożenie było, więc fajnie. No, tak jak mówię, no nie można gdzieś tam zachwalać, popadać w hura optymizm, no, żebyśmy to kontynuowali i pracowali ciężej niż pracowaliśmy, no, bo Bo mamy tylko 18 punktów.
A wspomniałeś o Rasim. Pytanie, czy on coś przed sezonem wspominał o tym, że chce pobić jakiś rekord strzelecki, bo to już jest jego najlepszy sezon w karierze, w Ekstraklasie, jeśli chodzi o strzelone bramki, a mamy ledwo 1/3 sezonu. Czy ty też widzisz jakby jego progres w tym aspekcie, gdzie mocno na przykład na treningach do tych tematów się przykłada?
Nie, ja myślę, że przede wszystkim widać, że on piłkarsko się tu dobrze czuje. Odkąd przyszedł do Górnika, widać, że odżył. No w Płocku też nie grał źle, ale naprawdę w Górniku odkąd jest, wygląda bardzo dobrze i to się przekłada na to jego statystyki i myślę, że to po trochu gdzieś dokłada i same statystyki też idą do góry i stąd to się bierze.
Ostatnie moje pytanie o Rondicia. Jaki to typ napastnika? Czy ciężko dzisiaj było? No na pewno też sporo walki, gdzieś się nieraz kotłowało, ale czy powiedzmy jest to taki bardzo niewdzięczny napastnik, czy też łatwo go powiedzmy odczytać?
Widzew gra taki troszkę inny futbol. No nie było typowo gdzieś tam pojedynków z nim, gdzieś tam oni się starali mniej Jose wyciągać, grają gdzieś tak bezpośrednio bardziej na tych swoich szybkich skrzydłowych, więc no jest groźny, pokazuje to w innych meczach, że strzela. No dzisiaj na szczęście udało się go trochę przyćmić i oby jakby praca obrońców tak wyglądała w każdym meczu, że gdzieś te najważniejsze ogniwa drużyny wyłączymy. Dzisiaj nam się to udało. Oby, nie wiem, za tydzień i Maza, Pululu wyłączyć i to też będzie wtedy mecz taki, że będziemy mogli powalczyć z Jagiellonią.
Widzew nie chciał dzisiaj za bardzo z wami grać w piłkę. Wydaje się, że Jagiellonia zaprezentuje się inaczej, patrząc na to, co grają, to może być chyba naprawdę fajne widowisko, patrząc na naszą ligę w niedzielę.
No tak, ale tak jak mówię,
O ile wy nic nie zmienicie.
to przede wszystkim, ale boisko w Zabrzu też ma znaczenie. No, uwierzcie mi, że to jest duża różnica grać na takim boisku, jak my mamy, a jak tutaj jest w Łodzi. No. To jakość, samo, nie wiem, skupienie się na przyjęciu, gdzie w Zabrzu ta piłka odbija się po przysłowiowych jajcach i trzeba naprawdę się skupić, żeby tą piłkę opanować, a tutaj no, trzeba po prostu dobrze podać, skupić się, żeby pchać tą piłkę do przodu, podawać do swojego kolegi. I naprawdę duża przyjemność grać na takim boisku, bo może się powtarzam, ale życzyłbym sobie, żeby w Zabrzu też takie boisko było.
To był taki moment, że wypadłeś na chwilę ze składu. Była obawa, że to może potrwać dłużej, bo trener Urban jednak pokazuje, że w tym sezonie dość mocno rotuje i chyba nikt nie może być pewny tego miejsca w składzie, czy to w defensywie, czy w tych bardziej ofensywnych formacjach.
Chyba już pytanie do trenera, no ja nie wiem, co mam powiedzieć. No. Wypadłem, bo miałem kontuzję.
Niby drobną, ale gdzieś tam chciałem za szybko wrócić i może niepotrzebnie. Można było odpuścić mecz jeden więcej i bym może szybciej wrócił, ale no takie jest życie. No. To trener później decyduje, czy ktoś wskakuje, czy nie. Grał Crispin z Jose i co by o nich nie mówić, nie wyglądali też źle i jakbym umiał usiąść na ławce, to bym może był niezadowolony, ale na pewno bym to zaakceptował, bo tak jak mówię, myślę, że trener też nie miał do nich większych pretensji, jak grali razem. Może też jako zespół nie wyglądaliśmy dobrze, nie punktowaliśmy dobrze, ale do tej dwójki na pewno myślę, że trener, ja patrząc z boku na nich, też bym nie miał wielkich jakichś pretensji.
Na koniec jeszcze jedno pytanie. W tamtym sezonie byliście bardzo blisko pucharu, walka była do końca. Myślisz, że w tym sezonie stać was co najmniej na to samo, a może w końcu zwieńczyć tym czwartym miejscem, liczyć, że Puchar Polski ktoś zdobędzie z pierwszej trójki?
Pogadamy w maju, dobra? Umówmy się tak, że pogadamy o tym w maju, bo ta liga jest taka, no to każda kolejka pokazuje, że no można złapać serię, można serię tą taką pozytywną i albo negatywną. Obyśmy my złapali tą teraz pozytywną serię i gdzieś tam dobili do tej czołówki, no bo gdzieś ta pierwsza czwórka gdzieś tam odjeżdża, nie? I żeby za bardzo nie odjechała, bo jak odjedzie, no to będzie ciężko już później mówić o tych pucharach, więc zrobić wszystko, żeby do grudnia jak najwięcej zapunktować i tyle, skupić się na każdym kolejnym meczu.
Dzięki bardzo.